Witajcie serdecznie, jesteśmy tutaj z kolejnym liderem organizacji MLM i chciałem dzisiaj go zapytać, co takiego wpłynęło na to, że zaczął interesować się biznesem MLM, jak to w ogóle się zaczęło, bo każdy z nas ma różne problemy, każdy różne powody do tego, że zaczyna marketing sieciowy. A co Ciebie zainspirowało, Mariusz?
No, dziękuję, że zapytałeś. Witam Cię, Marcin. Słuchaj, dla mnie to była bardzo, bardzo, bardzo ważna decyzja oczywiście w moim życiu.
Mhm.
Od wielu lat prowadziłem tradycyjny biznes, w zasadzie chyba od 18-19 lat. W zasadzie jak miałem 18 lat zacząłem, ale 18-19 lat trwało moja droga w tradycyjnym biznesie. Szukałem różnych rozwiązań po prostu, jak mógłbym zarobić pieniądze, jak mógłbym zarobić pieniądze i może niekoniecznie tak ciężko pracować do emerytury.
Mhm.
Dlatego różne rozwiązania pojawiały się w moim życiu. Prowadziłem firmy budowlane, prowadziłem firmy usługowe, inwestowałem pieniądze, kupowałem różne rzeczy i po prostu w ten sposób szukałem różnych rozwiązań. Tak przez długi okres czasu byłem zamknięty tak naprawdę na network marketing, bo uważałem, że skoro potrafię stworzyć własny biznes i potrafię wyprodukować jakiś produkt, no to prawdopodobnie nie jest mi to potrzebne.
Mhm.
Na szczęście otworzyłem oczy w pewnym momencie, ponieważ był to taki czas, gdzie bardzo dużo pracowałem. To był taki moment, gdzie praca i moje życie po prostu były zawalone obowiązkami. I generalnie szukałem jakiegoś rozwiązania, żeby wyjść z tego kotła, żeby wyjść z tego takiego wyścigu szczurów. <laughs> Na trochę większym torze jakby jechałem, ale jednak to był wyścig szczurów. Po kilkanaście godzin dziennie, 7 dni w tygodniu.
Aha.
No i pojawił się network marketing i generalnie otworzyłem się. Postanowiłem się temu poważnie przyjrzeć. Czyli to nie było na takiej zasadzie jak wcześniej, takiej zbywalskiej, nieciekawe i tak dalej, ale tak naprawdę usiadłem i po prostu się temu przyjrzałem.
Mhm.
I naprawdę jestem wdzięczny osobie, która mi to pokazała, że zainwestowała swój czas, po prostu, bo chodziło właśnie o to, żeby zainwestować czas i mi to pokazać od początku do końca.
Czyli generalnie nie miałeś czasu i to, że nie miałeś czasu, to była twoja potrzeba, tak?
To była moja potrzeba, to była najważniejsza, tak.
Bo o pieniądze aż tak nie chodziło bardzo.
Nie, nie, raczej nie, ponieważ pieniądze były, zarabiałem pieniądze już, tak jak mówię, w tradycyjnym biznesie i to były inne pieniądze oczywiście niż na etacie.
Mhm. Mhm.
Natomiast potrzebowałem czasu, potrzebowałem mieć czas na to, żeby te pieniądze wydawać, dlatego network marketing okazał się dla mnie takim rozwiązaniem.
Dobra, a powiedz mi, ile czasu zajęło ci osiągnięcie pierwszych swoich rezultatów, takich można powiedzieć, no takich dobrych wypłat?
To znaczy, rozpocząłem dość mocno, rozpocząłem dość szybko tak naprawdę, zbudowałem dość szybko zespół, natomiast zbudowałem w oparciu o siebie, generalnie o swoją wiedzę, o swoje umiejętności i tak dalej i szczerze, zespół bardzo szybko się rozpadł, ponieważ no, był oparty o mnie, czyli to, co ja robiłem, no to zespół robił, jeśli mnie tam nie było, to nie było zespołu.
Mhm. Aha. Tak.
Później zacząłem się temu głębiej przyglądać generalnie. Zarobiłem fajnie szybko pieniądze, nie były to wielkie pieniądze, powiedzmy gdzieś tam 200, 300, nawet 500 dolarów tygodniowo zarabiałem z tego.
Później zacząłem się zastanawiać, czym różni się mój biznes, który ja tworzyłem, od tych biznesów, które inni tworzą.
Mhm.
I zauważyłem, że ich biznes jest oparty o system. Czyli bardzo szybko zrozumiałem, że w tym biznesie nie liczy się to, co ja wiem i to, co ja myślę o tym biznesie, tylko to, co można powielić w tym biznesie.
Mhm.
Czyli po prostu jeśli ja mogę stworzyć system, który będzie dla każdego, ja będę mógł zarabiać z tego jeszcze więcej pieniędzy.
Mhm.
I dlatego żeśmy zaczęli tworzyć nowy system, nowe, nowe, nowe rozwiązania i tak dalej.
Mhm. To bardzo ciekawe, co mówisz. A słuchaj, powiedz mi, bo był ten moment taki, że przerwałeś, tak?
Tak.
W ogóle. Ale w ogóle odszedłeś od marketingu sieciowego, czy...
Powiem Ci szczerze, że troszeczkę bijąc głową w mur, swoimi rozwiązaniami oczywiście, postanowiłem jednak na chwilę jakby zrobić taki oddech, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Postanowiłem jakby wyjść z network marketingu, ale tak nie do końca, tak?
Mhm.
Bo bardzo mi się to spodobało.
Mhm.
Postanowiłem jakby troszeczkę stanąć z boku i po prostu zacząłem się przyglądać innym firmom tak naprawdę. Chciałem poznać rynek. Chciałem zobaczyć, czy firma, z którą ja współpracuję, jest naprawdę najlepszą firmą na rynku. Bo wiesz, jeśli jesteś w danej firmie, to wszyscy mówią, że ta firma jest najlepsza. Ja mówię, no zaraz chwilkę, daj mi popatrzeć na inne firmy, ale troszeczkę z innej perspektywy, gdzie ja nie jestem związany z tą firmą tak naprawdę fizycznie.
No tak. Mhm.
Odwiedziłem, nie wiem, 20-30 liderów, generalnie byłem na różnych spotkaniach, spotkałem różnych ludzi i przyglądałem się bardzo dokładnie ich biznesplanom.
Mhm.
Przyglądałem się produktom, przyglądałem się po prostu, kto jest w tym biznesie, jacy są ludzie, czy ja kiedy zwiążę swoją karierę z daną firmą, z daną grupą ludzi, naprawdę będę mógł osiągnąć to, co potrzebuję, to, co chcę, o czym marzę, i będę mógł swoim ludziom również, swoim przyjaciołom i znajomym zaoferować naprawdę konkretną szansę biznesową.
Mhm.
Taką, że wiesz, jak wskoczą w ten biznes, to po prostu pojadą na maksa.
Mhm. Rozumiem. I co? I szukałeś planu marketingowego dobrego, tak? Najlepszego twoim zdaniem? I co? I ludzi najlepszych, tak?
Tak. Tak. Tak, generalnie tutaj tworzy się wszystko, wiesz.
No.
Ja uważam i mam nadzieję, że się ze mną też zgodzisz, że dużo rzeczy opiera się o energię w naszym życiu.
Mhm. No oczywiście.
Jeśli stworzymy tą fajną, energiczną grupę, jeśli to jest fajna grupa, to naprawdę zrobić można fajne rzeczy.
Mhm.
Jeśli do tego jest fajny biznesplan, który płaci na samym początku, w środku i na końcu, jakby powiedzmy w hierarchii, w grupie, że każdemu tak naprawdę bardzo mocno zależy na budowaniu grupy.
To jest racja. Mhm. Mhm. Mhm.
Jeśli jest bardzo fajny, sexy program produkt do tego dołączony, to też jest takie fajne, bo po prostu wiesz, że możesz naprawdę z otwartą głową, z podniesioną głową do góry po prostu iść i o tym biznesie.
Mhm. Czyli wszystko się zgadza po prostu.
Tak, po prostu.
Nic nie trzeba naciągać. Wszystko tu i dobrze płacą i fajni ludzie.
Dokładnie, dokładnie. Dokładnie. I to po prostu czuję tutaj.
Aha. Aha.
Czyli jeśli ja to czuję tutaj, czyli to jest fajne, tak? Ja się mogę z tym utożsamiać, ja mogę z tym iść do każdego i po prostu spokojnie z tym na ten temat rozmawiać.
No tak, ale żebyśmy nie byli gołosłowni, wszystko ładnie, pięknie, ale my teraz jesteśmy w ładnej scenerii, ale to nie jest dom. <laughs> To jest dom na czterech kółkach, tak?
<laughs> No tak, to słuchaj, po prostu ja nie wiem, słyszałem coś takiego, że trzeba mieć troszeczkę szaleństwa w sobie generalnie, jeśli decydujesz się na współpracę z network marketingiem takiego, po prostu trzeba mieć trochę pasji w sobie.
Aha. Mhm.
Ja tą pasję postanowiłem naprawdę wykorzystać i postanowiłem po prostu sprzedać swój dom i generalnie kupiłem dom na kółkach. Generalnie jest to taki amerykański motorhome, po prostu autobus, na podstawie autobusu zbudowany dom.
Mhm. Mhm.
Generalnie jest to wielkości, nie wiem, 37 metrów kwadratowych po rozłożeniu boków.
Taka kawalerka, kawalerka.
Taka kawalerka, Porządna generalnie i po prostu postanowiłem pozwiedzać świat. Generalnie, bo to jest moje największe marzenie, o zawsze o tym marzyłem, chciałem zwiedzać świat, ale chciałem zwiedzać świat tak naprawdę bez jakichś takich związania z danym miejscem, czyli że muszę gdzieś wrócić po prostu, bo muszę iść do pracy.
Mhm. Mhm. Ja rozumiem.
Nie wiem, po prostu, że mogę tylko wyjechać, kiedy mogę, bo jestem podłączony kablem do dochodów swoich. Także bardzo mnie interesował tak zwany wireless income, czyli taki po prostu niepodłączony do niczego dochód.
Mhm.
Czyli w tym momencie zwiedzam świat, jeżdżę i po prostu przy okazji zarabiam pieniądze.
Aha. To już jest ten najwyższy poziom, można powiedzieć, bo wiele osób mówi i myśli właśnie i w ogóle ci, co zaczynają marketing sieciowy, mówią o takim lifestyle właśnie, tak? Stylu życia. No to ty już masz pełen styl życia taki właśnie networkowca, nie?
<laughs> Dokładnie, dokładnie. No nie jestem jeszcze multimilionerem w marketingu sieciowym. Generalnie mam nadzieję taką osobą się stać.
Mhm.
Wiem, że tak będzie.
Mhm.
Postanowiłem zainwestować swój czas i swoją karierę zbudować w marketingu sieciowym, ale tak jak mówię, to jest taki duży krok, to jest taki duży krok, ponieważ firma, z którą współpracuję, płaci mi naprawdę fajne pieniądze, mogę sobie na to pozwolić, tak?
Mhm. Mhm.
Czyli nie muszę już pracować na etacie, mogłem się zwolnić z pracy u siebie w swoim tradycyjnym biznesie i mogę po prostu robić to, co robię w tym momencie.
No właśnie, trzeba powiedzieć sobie to, że ten autobus tak naprawdę masz, można powiedzieć, od firmy.
No, można tak powiedzieć generalnie, no bo nie dość, że firma mi płaci, to jeszcze firma płaci mi pieniądze generalnie na ten autobus, <laughs> także dom na kółkach opłacony przez firmę i generalnie lifestyle, no wiesz, no ja wiem, że to tak czasami ciężko uwierzyć, ale no jestem Polakiem, mówię po polsku, mam nadzieję, że w miarę zrozumiale.
Mhm. Fajnie. <laughs> Dom na kółkach. Aha. Oczywiście.
Jest to firma amerykańska, ale generalnie można zrobić to też po polsku, czyli nie tylko w Stanach ludzie mogą robić takie szaleństwa, można również to zrobić w Polsce.
Mhm. I będziesz w Polsce niedługo.
Będę niedługo w Polsce, w okolicach, na przełomie roku będę w Polsce.
Super. Słuchajcie, no i właśnie to jest ten moment. Jak będziecie z nami w poniedziałek o 20 na webinarze, na Hangoucie, który poprowadzimy, powiemy więcej na ten temat i będzie taka sytuacja, że jeśli zdecydujesz się na współpracę z nami, to właśnie Mariusz podjedzie swoim autobusem do Polski, tam gdzie ty będziesz, gdzie wy będziecie, gdzie my będziemy i będziemy razem wspólnie budować swój biznes. Także o 20 w poniedziałek zapraszamy Cię na Hangout, gdzie będziemy oczywiście też na kolejnych zapraszać Mariusza i innych liderów. Pozdrawiamy Cię serdecznie, trzymaj się, cześć.
No, trzymajcie się, hej.
Witajcie. Chciałem sprawdzić, czy to tak naprawdę fajnie się siedzi tutaj w tym domu na kółkach u Mariusza. No i powiem Wam, że naprawdę jeszcze nie siedziałem za kierownicą domu, który jeździ, tak? Jest naprawdę super, super rewelacyjne uczucie. Tak naprawdę jeszcze nie dochodzi do mnie to, jak można mieszkać w autobusie. No, prawdopodobnie trzeba było zapytać osobiście tego człowieka. <laughs> Ja już go zapytałem. Jeździ po świecie, byliśmy w Anglii, teraz jesteśmy w Szkocji, Berlin też był, no i oczywiście niedługo będzie Polska.
Jak chcesz go poznać osobiście, chcesz zobaczyć, jak to można zmienić swoje zupełnie, totalnie myślenie, tak? Bo to jest zupełnie wyższy poziom, to jest zupełnie co innego niż dotychczas widziałeś, tak? Myślałeś pewnie, że MLM to jest, wiesz, taki sobie biznesik, czasami tak to traktują, tym bardziej w Polsce. Ludzie wchodzą, załóżmy, za 90 zł, za 130 zł do biznesu, za 200 zł, no i później mówią sobie, a to taki tam biznesik, nie idzie mi dzisiaj, dostałem 2 razy nie, 10 razy nie. I mówię, a dobra, 200 zł poszło tak sobie, tak? I tyle. I nic dalej z tym nie robię, ale jak już byś kupił samochód, albo autobus, albo byś jeździł już w swoim domu, tak, po świecie, no to jakbyś wydał powiedzmy no, 100 tysięcy funtów albo 200 tysięcy funtów na taki autobus, no to już powiedziałbyś nie wtedy? Co byś wtedy zrobił? To jest właśnie to pójście na całość, słuchajcie, to jest właśnie to, że ten biznes to nie jest coś takiego, że wiesz, że dzisiaj sobie wejdziesz, jutro sobie odpuścisz. To po prostu musisz iść na ostro, bo to chodzi o twoje życie, zgadza się? To chodzi o twoje życie, to chodzi o to, żebyś miał czas dla siebie, żebyś miał czas dla swojej rodziny, żebyś nie musiał się martwić o rachunki od pierwszego do pierwszego czy od 10 do 10, żebyś nie miał szefa nad sobą, ustawowo zawsze głupszego od siebie. Także no to jest wszystko po to, żebyś widział, że naprawdę są ludzie, którzy traktują ten biznes serio, poważnie i robią ten biznes na poważnie, bo jesteśmy 24 godziny na dobę w tym biznesie przez ostatnie kilka dni. Także co Ci mogę powiedzieć? Możesz wskoczyć na pokład, zobaczyć w poniedziałek wieczorem o 20 już, jak my to robimy, jak robi to Grzegorz Biernacki, człowiek z Polski, który zaczął mieszkać w Anglii i postawił właśnie też na biznes MLM. On po prostu nie musi. To jest człowiek, który jest wolny finansowo, a z jakiegoś powodu zauważył, że to jest szansa dla niego. Powiem Ci tak, jak ja bym coś takiego usłyszał gdzieś tam z boku, to od razu chciałbym go poznać. A jak jest u Ciebie? Chcesz go poznać? Zapraszamy Cię w poniedziałek o 20. Trzymaj się, pozdrawiam Cię, cześć. No dobra, słuchajcie, to lecimy dalej. Dobra.